Słuchaj, zaczął się nowy semestr i chciałbym, żebyś miał lepsze oceny niż w poprzednim, dobra?
To zupełnie nowy rozdział.
W sumie bardzo mądrze powiedziałeś, aż sobie zaraz to zapiszę na tablicy. No to jest nowy rozdział. I prosiłbym także, żebyś nie bił się tak jak w poprzednim z innymi, żebyś miał lepsze zachowanie.
Nie mam na to wpływu.
A wiesz, kto ma w tej klasie głos?
I kto naprawdę głos ma?
Ja mam głos w tej klasie, ponieważ jestem twoim wychowawcą i ja będę decydował, jakie zachowanie ci wystawię na koniec roku. Dobrze? Margiela, co ty masz w tym woreczku?
Oto moja kokaina.
<clears throat> Jakim prawem przenosisz to do szkoły?
Ej, to wygląda trochę inaczej.
No właśnie widzę, że jest trochę różowa. Dobra, mm, nie widziałem tego. Mm, Mata, ty widzisz, co jest napisane na tablicy?
To bardzo piękny widok.
To, co jest napisane, też tyczy się ciebie. Dobrze, a teraz pytanie do ciebie. Jakie jest picie alkoholu na lekcji?
U nas karane.
Bardzo dobrze. A jeszcze sprawa do ciebie. Był jakiś typ do ciebie pod szkołą, no nie?
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet.
A, okej. Nie słyszałem tego. Guzier, gdzie ty idziesz?
Chwyć mą dłoń.
Okej, i co dalej?
Zniknijmy z radaru.
Weź, co ty, brałeś ten towar od Margieli? Weź, siadaj na miejsce. A ty gdzie idziesz?
Lecę po kuflowe, byku, bo mnie zamuliło trochę.
No nie wiem, być może napił się wody, coli, przede wszystkim wody.
Wszystko, co piję, to kuflowe mocne.
To już wtedy nie wracaj na lekcję. E, a ty co tam, co tam się dzieje z tyłu? Co ty robisz?
Odpierdala la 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 mi.
No to uspokój się, bo zaraz będzie kolejna uwaga do dziennika. A do was jest prośba, jak jeszcze mnie nie obserwujesz, to będzie miło, jak to zrobisz, bo chciałem dwieście tysięcy. Kliknij serducho, no i do kolejnego.